Tak się zastanawiam, jak pan uszkodzony Mogeko wyglądałby jako puszysta wersja. <laughs> Okej. Hej! Nie wyobrażaj sobie dziwnych rzeczy. Przepraszam. To jest puszyste piętro. Puszysta statua. What the fuck? O, ta muzyka. Puszysta, ozdobna roślinka. Love. Love. Więc wszystkie Mogeko są puszyste? Tak! Nazywamy je Mofukus. Mofukos. Zostały zainfekowane puszystym pasożytem. Puszystym pasożytem? Mam zdjęcie, zobacz. Jest obrzydliwy. Dlaczego on ma zdjęcie? Jest niezwykle zaraźliwy, dlatego zainfekowane Mogeko, znaczy Mofukos, zwykle skazywane są na egzekucję. Poprzez zjedzenie przez potwora. Okej. Te wszystkie cele, które mijaliśmy, są właśnie w przypadku kwarantanny. Tego nie da się wyleczyć. Nie może być. Po prostu sprawia, że są puchate, tak? Dlaczego je zabijać? Ach, cóż. Umierają w miesiąc po zainfekowaniu. Mają takie objawy jak bóle głowy, brzucha, wymioty, zawroty głowy, wymiotowanie krwią, a potem umierają. Czy to bezpieczne, by tu być? Hej! Nie zaatakują człowieka, ani żadnego ze specjalnych Mogeko. I ty się nie boisz, tak? A? A pan Mofuru? Ja zawsze taki byłem. Przepraszam. To naprawdę sprawia, że rzeczy są dezorientujące. Tak, potwór wiele razy pomylił mnie z Mofuku i prawie mnie zjadł. Okej, czyli ten potwór jest tutaj, żeby je zjadać, bo one i tak umierają. I żeby nie zarażały. Ale skoro on tutaj z nami jest... Zaraz, czy książki też są puszyste? Tak! Puszysta książka! Boże, w końcu coś, co jestem w stanie przeczytać. Puszyste łóżeczko! Love! Kim do puszku ty jesteś? Love, love. Herbata. W niej pływa futerko. Boże, tu wszystko jest puchate, ja chcę to tulić.
Witam serdecznie. Fluff, fluff. Puchaty obraz. O. Panie Mogeko, zostańmy tu. Puchaty pamiętnik. Fluff, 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 fluff. Łóżko. Fluff. O. O. Mój Boże, one są kochane. Fluff. Zaraz, zaraz. Czy to pasożyt? Czy to jest pasożyt? O, jakiś dziwny robak. Dotknąć? Tak. To się źle skończy, ale tak. A, ten robak. Tajemniczy robak. Wskoczył Yonace do ust. A! O nie. Czy to jest kolejne zakończenie? Robak zainfekował ciało Yonaki. O, jest we mnie! Nie! O, obrzydliwe! I rusza się, nie! A, przestań się ruszać! A? A? Nie! O nie! A mówiliście, że ludzi nie tyka. A? Zakończenie numer 5. Pasożyt. O, to się powinno nazywać Fluff. Okej, jego więcej nie tykamy. Fluff, tak! Dalej uważam, że ten ending powinien nazywać się Fluff. Chcę więcej puszystych książek, ale to mamy obmacane. Tu byliśmy, ty masz Fluff łóżeczko, yeah. Fluff. Okej, czekam aż powiedzą coś więcej. Fluff? Fluffy! Tak! Jeden powiedział... Właśnie, czas na herbatkę. Czy w twojej też pływa futerko? Nie dowiemy się. Boziu, kochany. O. Dobrze, one niech sobie śpią i to jest najbardziej cudowne piętro na świecie. O, dzień dobry.
Chodźmy stąd. Mam przedstawienie, okej. O, tak się cieszę. Witaj z powrotem, telefonie. Naprawdę? Ty dalej szukasz telefonu, znaczy znalazłaś? Dobra. A wy nie byłyście w pociągu? Właśnie, to była dziewczyna... Ale wygląda na równie wkurzoną, co ta od pociągów. A teraz ponownie go nie upuść, kretynka. No dobra. Good for you. Fluff, fluff. Walk. Tyle powiedziałeś. Okej. Tak się zastanawiam, jak pan uszkodzony Mogeko wyglądałby jako puszysta wersja. <laughs> Okej. Hej! Nie wyobrażaj sobie dziwnych rzeczy. Przepraszam. To jest puszysta ścieżka. O! Dusze zmarłych Mofuko stają się gwiazdami i spadają na ziemię. O! Jakie to urocze. A nie możemy po prostu zostać na tym piętrze, jakby... Zresztą, bo to mi przyszło do głowy. On twierdził, że tylko specjalne Mogeko są odporne na tego puszystego pasożyta i nie boi się tu być. Just saying, just saying. A teraz wystawcie się na działanie światła Lorda Prościutto, by iść dalej. Dobra. Mój Lord Prościutto ochroni was. Jesteś pewien? He? Nieważne. A teraz idźcie w boskie światło. Jakby wracamy do tematu, nie możemy tu zostać. Nie! Jakby... Tak, powiedziałam tak. Wystaw się na działanie boskiego światła. Hem, hem. Hem, hem, hem. Hej! Ła! O, Mogeko. Nowa zabawka! E? Nie jesteś zabawny. Nudzisz mnie. Czekaj, uspokój się. Nie chcesz mnie zdenerwować.
Koszmar nigdy się nie skończy. Piętro szóste. Nie podoba mi się to. Wróćmy na poprzednie piętro, jakby ja mogę się opiekować puszkami. W porządku, braciszku. Nawet jeśli... Nawet... Nieważne. Ponieważ jesteśmy... rodziną? O, wracamy do normy. Dobra, to krótsza droga. Wtedy szybko dotrzemy na piętro siódme. Dobra. Dobrze się zaczyna. One dalej obserwują? Tak, wolałam puszyste. Sprawdzę tak. Mogeko Castle. Dobra, mamy zmianę. Nie podoba mi się to. Długi korytarz i nie rozmawiamy. Długie schody. Dobra, przypomnieli sobie, do czego to służy. Panie uszkodzony Mogeko? Co? Wiem, że jest bardzo późno, ale... Dziękuję za to, że mi pomagasz. Sama nigdy nie dotarłabym tak daleko. Heh. Zostaw to na później, jak już uciekniemy. Nigdy nie wiadomo, co może się wydarzyć. Mam złe przeczucia. Tak sądzę. Takie rozmowy nigdy nie kończą się dobrze. Dobra, to jest wejście do biblioteki. Biblioteki? To najlepszy skrót na piętro siódme. Cholera, byłoby trudno iść inną drogą. Więc tak. O co chodzi? O nic. Dobra, chodźmy. Dobra. Doceniam, że jest tu biblioteka. I jest tu ciemno. Co jest? Nie wygląda jak biblioteka. Trochę ciężko widzieć w ciemności, ale... Nie, nie, to... O? Rozumiem.
Więc to twoja sprawka. Mogeko. Znaczy, powinnam to jakoś powiedzieć małymi literami, ale nie umiem. Mogeko. Ta kola! Yo! Witam w zamku Mogeko. Znaczy moim. O co tu chodzi? Panie uszkodzony Mogeko? On jest królem tego świata. Stworzycielem zamku. Królem Mogeko. Raju, Yonaka! Jesteś wspaniała, wiesz? Ja już się oddałam innemu, dajcie mi spokój. Udało ci się nawet oszukać Mogeko. <laughs> Ani trochę nie różni się od innych Mogeko. Ale nie przypuszczałem, że dasz jej pomocną dłoń. Ty, co zrobiłeś z biblioteką? Z tym! Rozwaliłem ją, mogę... Była niepotrzebna. Mwahaha. A! Ja już mam wszystkie niezbędne książki, więc po co mi to miejsce? Ja już widziałam te twoje potrzebne książki. Mogę. A czemu ty? Och, jesteś tak uciążliwy. Wiedziałem, że powinienem cię zabić. Śnij dalej. Hach, to jest świat Mogetana, więc nie możesz robić tego, co chcesz, mogę? Moi żołnierze się tym zajmą. Przygotujcie się, mogę? Łahaha, haha. Co robimy? Nie podoba mi się ten pomysł. <laughs> Dobra. Nie poddam się tak łatwo. A? Dalej to masz? Panienko, przezorny zawsze ubezpieczony. E? Przepraszam, Mogeko, nie mogę jeszcze umrzeć. E? Co? Czekaj. Nie mam tarczy, jak mogę... Jo! Czy teraz to zadziała? Proszę? To było szybkie. Jest niebezpieczny. To i tak nie powstrzyma go na długo. Kilka minut później.
Więc gdzie teraz? Nie mam pojęcia. Co to za miejsce? Mieszkasz tu! Chodźmy dalej, przed siebie, nie patrząc za siebie. Naprawdę? Nie wrócę, bo jest mega kolizja. Więc wygląda na to, że intuicja cię zawiodła. Co, panie uszkodzony Mogeko? To jest dziwne miejsce. Raju, gdzie my jesteśmy? Ty się mnie pytasz? Tu ledwo widać ścieżkę. Ale jeśli biblioteka została zniszczona, zastanawiam się, czy nic mu nie jest. Specjalny Mogeko tego piętra? Krwawa ścieżka. Przed nami. Ha? Czy to piętro pierwsze? Nie, nie. A wygląda. Wait, what? A już... Boże, już myślałam. To jest jakieś piętro koszmaru? One już nic nie mówią. Co jest? Wszystkie Mogeko wrócą do krwi. A już myślałam, że to jakaś pętla. Nie sprawdzę. Statuy, szkoda. Czemuś ty mnie wyprzedził? Co to za miejsce? Kto to może wiedzieć? Chrzanić to ucieknijmy? Panienko, o co chodzi? Ja już nawet nie dbam o swojego brata. Panie uszkodzony Mogeko. Tak długo jak mam ciebie, ja... Bredzisz. Nie, jestem poważna. Proszę, spójrz mi w oczy. Panie uszkodzony... Przepraszam, to już ja nawet panie. Uszkodzony Mogeko, czy ty uciekniesz ze mną? Co? Panienko. Panie uszkodzony Mogeko. Lata później?
Wow! Zachody słońca tutaj są zawsze takie piękne. Tak, masz rację. Tak jak w przeszłości. Prawda? To prawda. Po tym jak uciekliśmy z zamku, kończyliśmy tutaj. Tyle czasu minęło, ale to wciąż świeże wspomnienie. To była tak wielka próba. Tak, była. Panienko? Proszę, zostań ze mną na zawsze. Oczywiście, z chęcią. Co jest? Panienko. Uszkodzony Mogeko? O! On się rumieni. Historia miłosna prościutko. Widok z słonecznego wzgórza. Ucieczka. Z jakiej strony to jest złe zakończenie? Halo? To jest najlepsze zakończenie. To ja w tej chwili, chłopie, w czymś się zgadzamy i mój Boże. Boże. Ale wypierdalaj od nich, proszę. Zostaw ich. Dobra, kto to może wiedzieć? Musimy sprawdzić. Przypadkowy dom, którego nawet ty nie znasz. To? Ciszej, proszę. Hej! O co chodzi? Czy Mogeko nie zniszczył biblioteki? A! Szef biblioteki przeniósł to wszystko tutaj. Czyż nie jest wspaniały? Panienko? Wciąż mamy nadzieję. Historia o poślubieniu prościutko. Tu są normalne książki, prawie. Cofam! Encyklopedia fetyszy, nie. To pomocne mogę... Boże. Ta pozycja. What?
Proszę zwrócić książki w ciągu 2 tygodni. Proszę o ciszę. Żadnego jedzenia i picia. Poza prościutto. Dobrze, czyli Nie, nawet tu. Czytam książkę, mogę. Nie. Czego ja się spodziewałam? Album fotograficzny z kurczakami. Jesteś piękny, taki jaki jesteś. Nie masz na co komentarza i słusznie. Tu jest prościutko. O! Chłop się zmęczył. Oho! Wow. Nie chcę sprawdzać już waszych książek. To czytajcie. Ach, czymżeż ja spokój w tym ogrodzie? Czemu tu są... Aha, nieważne. Niech czytają w spokoju.